Siema! Z tej strony ThePolishDS i zapraszam was na kolejny odcinek z A S G. Tak, właśnie dzisiaj postanowiłem, że pokażę wam mój cały sprzęt, ponieważ przyszła moja replika główna, którą z naprawy, ponieważ miałem problem z... No, kulka się zablokowała, wszystkie zabatki poszły, nieważne. Chciałem wam dzisiaj opowiedzieć wszystko o moim sprzęcie, jakim ja mam, jakie ja posiadam, w czym chodzę, jak jestem ubrany i tak dalej, więc no tutaj raczej nie ma co obijać bawełnę, tylko możemy lecieć już z tym sprzętem, więc na początku chciałem wam pokazać mój sprzęt e, jako replika główna, jako boczniak, no i chyba tyle, nie? W sensie głównie chodzi o broń, tak? Czyli zacznijmy może od mojej podstawowej broni. Moją podstawową bronią jest właśnie ten sprzęt. Jest to y, replika S R dwadzieścia pięć od P J, jest to przedłużona wersja, jakby można powiedzieć, takiej trochę M cztery. Coś w tym stylu. Jest to karabinek wyborowy, przynajmniej jest on zrobiony. Posiada on moc jakichś pięćset osiemdziesiąt F P S ów na zero dwadzieścia od G and G. E, posiada sprężynę Guardera M sto pięćdziesiąt, U-Block, jak dobrze pamiętam, tak się to nazywało. E, no wszystko, MOSFET, tutaj porobione styki lepsze, no ogólnie jest to karabinek naprawdę dobry, już bardziej profesjonalny, który strzela na około, no celnie siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, nawet do stu metrów, więc no przy tym, przy tej odległości naprawdę można nieźle sobie postrzelać, można rozłożyć sobie oto tutaj ten dwójnóg, można się położyć i celować, próbować wszystko, co się rusza, ustrzelić. Co mogę wam jeszcze powiedzieć o tym karabinie? No jest on elektryczny, jest to napęd elektryczny, gearbox V dwa Long, czyli nie ten zwykły V, V dwa, którą mają wszystkie M cztery, tylko to jest V dwa Long, on jest trochę przedłużony, z czego mogę włożyć lepszą sprężynę, która generuje więcej F P S-ów. E, oczywiście podstawowy hop-up, tylko muszę go otworzyć, bo niestety z tym jest lekki problem, <laughs> bo jest luneta, zaraz to też powiem. Oczywiście po hop-up, tutaj widać też kawałek tego ubloka, tam jest taki różowy. To jest coś takiego, że po prostu nie niszczy się korpus, w sensie nie pęka przy takiej dużej mocy korpus gearboxa. No pewnie niektórzy mieli taką, takie właśnie historie, że im pęknął cały korpus i do dupy. Trzeba było wymieniać cały, e, cały właśnie korpus, całe te zewnętrzne, metalowe część gearboxa. Więc co dalej? E, tutaj właśnie, a, lunetka. Lunetka, słuchajcie, lunetkę mam już, Boże święty, zapomniałem, od Tekty Optics. E, jest to lunetka z podświetleniem, zielonym lub czerwonym. E, mamy tutaj regulację ostrości na daną odległość, akurat tutaj jest liczona w yardach. No oczywiście regulacja krzyża w pionie, w poziomie e, i przybliżenie od trzech do dziewięciu. Ja akurat latam na trzy, cztery, coś takiego, ponieważ naprawdę nie jest więcej mi potrzebne. Zresztą zaraz pokażę wam filmik, jak to strzela z lunetki i zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. Dobra, więc jak widzicie, mamy pokaz z lunetki, bo strzelamy sobie trochę do tamtego drzewka, nie wiem, czy będzie wszystko widać.
Trochę trzeba hop-up kręcić. Niestety innego wyjścia nie mamy, ale trzeba ten hop-up regulować. Jak widzimy, strzela. Teraz jest trochę wiatru, więc ona schodzi. Ale ogólnie strzela naprawdę daleko. Jak podkręcę trochę bardziej hop-up, to może naprawdę daleko polecieć. Jeszcze trochę podkręćmy, żeby był ten hop-up widoczny. O, teraz jak poleciała do góry, ale trzeba podkręcić niestety high-capa. No, coś czuję, że chyba będzie wymiana gumki. Jeżeli chodzi o tą replikę, to to chyba wszystko już powiedziałem. Tak mi się wydaje. Posiadam jeszcze do niej... A, właśnie! Zapomniałem wam powiedzieć. Słuchajcie, jak widzicie, ten tłumik nie jest dedykowany do tej broni. Ogólnie kupiłem tą broń bez tłumika, ponieważ facet ją zgubił, dlatego mi opuścił te dwie trzystówki. Eee, tłumik zrobiłem sam. Już wam zdejmuję go, tylko powiem wam, jak go zrobiłem. To się trudno zdejmuje troszkę. Okej, tłumik jest zrobiony tak. Tutaj jest większa, tutaj jest mniejsza. Co prawda nie jest to na środku, ale naprawdę strzela ładnie. Żadnej tutaj lufy precyzyjnej nie ma, żadnego przedłużenia nie ma. Więc naprawdę no to jest zwykła konstrukcja, po prostu zrobiłem to tak. Zrobiłem jakąś rurkę, zwykłą P C V-kę chyba, taką ma bardzo, bardzo cieniutką. W środku włożyłem mniejszą, większą P C V-kę, tak to, że mógł to na lufę nałożyć. Eee, co tam jeszcze? Zrobiłem to wszystko takim, w środku jest chyba taka pianka po prostu, nie, w sensie takie, taka rurka z pianki. Z jednej i z drugiej strony zrobione gorącym klejem i owinięte taśmą, e, taką, o proszę, taśmą e, maskującą. No i słuchajcie, zdaje to egzamin naprawdę bardzo fajnie. Trochę się nad tym męczyłem, poza tym bez tłumika wygląda to tak. No sorry, ale to wygląda tak gównianie, że musiałem tłumik zrobić. A po prostu nie chciało mi się kupować tłumika za kolejne trzysta czterysta złotych i wydawać kolejne kasy na ten sprzęt. Dlatego zrobiłem sam tłumik, wygląda to świetnie i naprawdę zdaje swój egzamin. E, dobra, jeżeli chodzi o tę replikę, to wszystko. E, odłożę ją, teraz wam pokażę, jakiego mam boczniaka. Jeżeli chodzi o mojego boczniaka, zwykła za siedemdziesiąt złotych Beretta M dziewięćdziesiąt dwa. Gaziak. No. <laughs> Posiada on moc jakichś dwieście pięćdziesiąt do trzystu F P S-ów. Naprawdę na małą odległość jest bardzo fajny. Mam do niego dwa magazynki, z czego muszę je pouszczelniać, ponieważ jeżeli nabiję więcej gazu, już zaraz wam pokażę, to będzie schodzić z niego właśnie. I ja słyszę, nie, wy nie, nie usłyszycie tego, ale no schodzi z niego ten gaz, ale Działa wszystko ładnie, naprawdę można fajnie celować, wszystko jest w porządku. Gaziak, polecam, naprawdę bardzo fajnie. Bardzo fajna, bar-, bardzo fajna zabawka i za jedyne siedemdziesiąt złotych. Słuchajcie, to jest naprawdę jeden z lepszych boczniaków za taką małą cenę. Naprawdę bardzo wam polecam. Beretta M dziewięćdziesiąt dwa, bez blowbacka ona jest, tylko po prostu no możemy kurek naciągnąć, od razu wystrzelić, celniej przycelować. Naprawdę fajna sprawa, jeżeli chodzi o boczniaka. Jeżeli chodzi o broń, to chyba by było wszystko. Teraz wam pokażę, ubiorę się ogólnie cały w te moje manatki i tak dalej. Pokażę wam tylko górę, ponieważ dół składa się jedynie z moich bojówek i glanów, które mam na dole. Nie będę tutaj teraz przynosił, bo po prostu są całe brudne jeszcze u świnie, będę musiał to sprzątać, masakra i tak dalej, więc dół ten zostawię, po prostu wam pokażę górę, jak to wygląda, tutaj hełm, cała kamizelka i tak dalej, więc ja zaraz wracam i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem z powrotem, wygląda to mniej więcej tak. <laughs> Dalej mogę pokazać, stanąć trochę oczywiście kawałki moich dresów. Arafatka, czapka, kamera, gogle, oczywiście bardzo ważna rzecz. Mam takie gogle, ponieważ one troszkę parują, ale jeżeli celuję, na przykład mam snajperkę i celuję, to one naprawdę bardzo są do tego dobre, ponieważ mam też drugie gogle. Mam jeszcze takie gogle, ale one po prostu strasznie przeszkadzają. Kiedy mam je tu i po prostu przyceluję, to wtedy one, e, jakby można to powiedzieć, nie, nie układają się dobrze z moją kolbą. Więc no tutaj akurat muszę to sobie opuścić. Mam takie dwie pary, ponieważ raz mi z Tajwanganu przysłali. Muszę je komuś opylić, bo one są nówki, leżą tam jeszcze w mojej szafce, gdzie mam wszystko. Mam jeszcze tam świece dymne własnej roboty i tak dalej, ale to to jeszcze długo. <laughs> Potem wam to pokażę wszystko, więc tak, no mniej więcej tak to wygląda. Replikę mogę sobie wziąć, bo mam bungee, więc nie ma problemu. Jak to wygląda? Arafatka, gogle, czapka, kamera, yy, oczywiście yy, mundur polski W Z Pantera, W Z dziewięćdziesiąt trzy. Yy, dobra, replikę sobie teraz zdejmę na razie. Muszę coś z tymi kabelkami zrobić, bo one są za długie. Chyba będę musiał je odlutować i potem przylutować jeszcze raz. Get the fuck out ode mnie. Dobra. Nie mam także y, kabury na mojego boczniaka, nie chcę, niestety, o, widać się, softboxy odbijają. <laughs> Y, nie mam niestety kabury na mojego boczniaka, bo niestety trzymam ją albo w kieszeni, albo w którejś z, mm, z magazynków, nie wiem, no zależy od tego. Tu mam magazynek na boczniaka, tu mam szybką ładowarkę, no ale kiedyś latałem z nią tak po prostu, że tutaj wsadzałem, pyk, pyk. I jest zajebiście. I tylko robiłem tak, tak i już miałem od razu wyciągnięte, nie było żadnego problemu. Eee, <clears throat> będę musiał sobie kupić na tego boczniaka, bo to jest jednak troszkę zdenerwujące. Co ja tu mam? W kamizelce mam, no, no jak to fajnie wygląda. Dwa magazynki, midcapy do yy, S R-ki. W tej tutaj oto mam magazynek dodatkowy do boczniaka.
E, a tutaj mam szybką ładowarkę, jak będzie dość długa runda, to sobie mogę do boczniaka doładować kulek, nie ma problemu. E, tutaj są miejsca na małe granaty, lecz ja granatów na razie nie używam, bo głównie chodzę w takie miejsca na przykład, że jest park i po prostu tych granatów używać nie można. No i dupa, nie mogę nic robić. Chociaż mam parę sztuk świec dymnych własnej roboty, naprawdę są bardzo fajne. Potem ewentualnie nagram inny odcinek, jak to wszystko wygląda. No i mój boczniak, czyli beretka, naprawdę fajna. A tutaj się nie da w tym robić, w tych rękawiczkach. Jeszcze jedna rzecz, która czeka do mojego e, jakby zaopatrzenia, jest ten oto hydro, hydracyjny zestaw. E, dlaczego czeka? E, ponieważ e, zrobiłem najgłupszą rzecz, jaką mogłem zrobić i chciałem wyparzyć worek, który jest na tym, który jest na, e, właśnie na, e, Boże Święty, nie na napój, tylko na wodę albo na coś. No i los tak chciał, że mi się spalił, w sensie nie spalił, tylko roztopił. Poszł wrzątek mi po łapach, poszedł. Więc to muszę kupić za trzy dychy tam ten zestawik, ten cały worek z tym, yy, yy, z tym. Kurde, dzisiaj jakoś się nie mogę wysłowić. Właśnie, jeszcze polecę po jedną rzecz, ostatnio zakupiłem. Jest to plecak, który zakupiłem. Tak on wygląda, nie wiem, czy widzicie go dokładnie. O, mniej więcej tak. Wodoodporny, naprawdę zajebisty, mieści tam wszystko. Oczywiście ja go biorę do szkoły, tak? Jak biorę na przykład jakieś książki, to się w go ubieram i biorę. Słuchajcie, deszcz, śnieg, wszystko, mróz, nic go nie przebije. To jest tak wodoodporne, że po prostu jakby mnie nawet, nie wiem, ciężarówka walnęła, to, to nic kompletnie. Więc naprawdę plecak jest świetny, mogę tu sobie włożyć boczniaka, mogę sobie włożyć inne rzeczy. Nie no, boczniaka akurat nie. Ale no nie wiem, świece dymne, gaz do boczniaka, czy, czy takie bajery. Więc no, plecak naprawdę bardzo fajny. Już trochę ubrudzony. <coughs> Ale naprawdę fajny i zajebisty. Yy, Powiedziałem wam już chyba wszystko na temat mojego uzbrojenia i na temat mojego wyposażenia. Yy... Co mam jeszcze wam powiedzieć? Będę teraz jeszcze kręcił filmik z taki jakby do it yourself albo nie wiem, zrób to sam, ponieważ muszę zrobić e, uchwyty na ścianę, na moją replikę, tylko właśnie będę musiał to robić w garażu, będę miał kamerkę, nagram to wszystko, wam też pokażę. Może ktoś ma z tym problem, może nie wie, jak to znaleźć na Allegro, albo po prostu nie ma pieniędzy i chce kupić, zrobić sobie to sam, bo ma garaż taki jak ja i mogę to sobie zrobić sam. Więc naprawdę, jeżeli chcecie, to będzie też za tydzień około ten filmik z tego, albo nawet w tym tygodniu wstawię, zobaczę, czy teraz będę to nagrywał, czy będę to nagrywał za tydzień. Więc słuchajcie, jeżeli to by było tyle, no to będę się z wami żegnał. No wszystko wam już chyba powiedziałem, nic tutaj wam innego nie, nie, nie mogę zaprezentować, co ja mam w swoim uzbrojeniu, bo na razie jest dość ubogie, ale replika naprawdę bardzo fajna, sprawia się w boju, więc Wow. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, pamiętajcie o tych łapkach. Jeżeli chcecie, to wejdźcie na mojego Snapchata, tutaj gdzieś będzie na środku, nie pamiętam dokładnie gdzie. Wielkie dzięki za obejrzenie filmu, wpadnijcie na mój kanał, no, zobaczcie moje inne serie, może tam z Battlefielda wam się coś spodoba. Jeżeli chcecie więcej trochę wiedzieć o tym, jak zacząć A S G, jak to wszystko przebiega, słuchajcie, polecam wam kanał Stilgarda, bo ja tam też się wzorowałem, tam też patrzyłem, jakie repliki i które na przykład są na początek najlepsze, więc wpadnijcie do niego, naprawdę to bardzo fajnie opowiada, tak zwany A S G Maniak. Naprawdę koleś opowiada to świetnie. Więc naprawdę polecam, wpadnijcie do niego i zobaczcie te filmy, jeżeli chcecie wiedzieć więcej o A S G, więc po raz dziesiąty z wami się żegnam. Dzięki wielkie za obejrzenie i na razie!
You give me all that I.